Rejs statkiem wygląda jak spełnienie marzeń. Nowoczesne jachty, ogromne wycieczkowce, wszystko robi wrażenie już na samym początku. Ale to, co widać teraz, to tylko pierwsze wrażenie, bo już po kilku godzinach zrozumiałem, że taki rejs nie jest dla każdego. W tym filmie pokażę Ci, jak wygląda pierwszy rejs statkiem naprawdę, bez folderów reklamowych, bez obietnic, tylko to, co faktycznie dzieje się na pokładzie. Silniki pełną parą, wychodzimy z portu w Genui i zaczynamy 10-dniowy rejs po Morzu Śródziemnym. I właśnie w tym momencie zaczyna się coś, czego kompletnie się nie spodziewałem. Żegnaj, Genua. Widzimy się za 10 dni. Balkon robi całkiem dobre pierwsze wrażenie. Jest przestrzeń, jest powietrze. Widać, że to będzie piękny rejs. Ale prawdziwa weryfikacja zaczyna się dopiero w środku. Bo kabina jest miejscem, które najszybciej pokazuje, czy taki rejs Ci odpowiada. Wejdźmy więc do środka. To jest nasza kabina w standardzie Fantastica i nie jest ani zła, ani idealna. Po prostu trzeba wiedzieć, czego się spodziewać. Pierwszy konkret, który zawsze ciekawi najbardziej ludzi, to łazienka. Jest co prawda niewielka i to jest jedyna rzecz, która potrafi zaskoczyć, jeśli ktoś nigdy nie był na rejsie. Jest jedna rzecz na morzu, której kompletnie się nie spodziewałem. Wschód słońca. Kiedy statek jest daleko od lądu, wszystko wygląda inaczej. Ciszej, spokojniej. I dopiero w takich momentach zaczyna się rozumieć, na czym naprawdę polega taki rejs.
Ale to dopiero pierwszy dzień, a codzienność na statku wygląda zupełnie inaczej, niż można sobie wyobrazić. Dzień na statku zaczyna się wcześnie, jeszcze zanim pojawią się tłumy. Wszystko działa tu w swoim własnym rytmie. I bardzo szybko okazuje się, że na takim rejsie trzeba się nauczyć jednej rzeczy – wyborów. Bo nie da się zobaczyć wszystkiego, nie da się być wszędzie, a każda decyzja oznacza, że z czegoś trzeba zrezygnować. I to właśnie było dla mnie jednym z większych zaskoczeń tego rejsu. Bo w kolejnych dniach okazało się, że to nie widoki są największym problemem, tylko czas.
Właśnie przybijamy do portu w Maladze. Za chwilę odpowiednie służby będą nas cumować.
Fajnie to wygląda na taką linkę, nie?
A tu mamy sąsiada. Zaraz za burtą. Też jeden z wycieczkowców Costa Pacifica. Jeden z większych z Costy.
Może iść piękny budynek.
Mhm. No tam w centrum.
Nabrzeże. Malaga.
Malaga.
Taka plaża miejska, widzisz?
No to gdzieś było pokazane na mapie, no.
Popatrz.
Mhm. Właśnie znajdujemy się na deptaku w Maladze.
Przy porcie.
Przy porcie. Bardzo ładne rozwiązanie. Nowoczesne, bardzo piękny. Ludzie sobie biegają tutaj, piją kawkę, odpoczywają,
Ale ładne. Chodź, pójdziemy właśnie tędy do
jeżdżą na rowerach.
Tak.
Żegnamy Malagę po jednodniowym pobycie. Kierujemy się teraz w stronę Afryki do Casablanki.
Znajdujemy się w Casablance przed meczetem. Wystarczy zobaczyć, jakie to jest wszystko wielkie. Po tym, jak człowiek czyści drzwi z dźwigu. Idziemy zobaczyć dalej troszkę.
Villas, no apartment, no apartment here, villas.
Villas.
This is each house here.
Mhm.
House, house, for one family. Each family living in this villa, villas. Example, this only for each family. One family. This one family.
600 metrów. Drzewa? Pisało 600 metrów jedna willa. Jesteśmy w Casablance, w piątym co do wielkości centrum, jeżeli chodzi o kraje afrykańskie. I tu mamy właśnie takie niesamowite akwarium z rybami morskimi.
Ewa! Niesamowite akwarium i w środku na dodatek jest winda.
Na koniec zostaje już tylko ocean i miasto, które żyje swoim rytmem.
White and bronze rocks. And quality good, very expensive.
Casablanca potrafi zaskoczyć, ale to dopiero początek tej drogi.
Bardzo dobra. You see ocean, you see body there? Every Sunday, because Sunday and afternoon Saturday, this is holiday for many people come here to play in some sports, example football, example tennis, to swim.